Ja, ja tu walę, kurwa, zimowy patrol, wariacie, a tu pusto na ulicach. Wszyscy przy pierzynach, kurwa, ubierają choinki. A my, trenerzy personalni, zapierdalamy. Zawsze ambitni, zawsze dwa wolne miejsca, kurwa, na trening. A, ciężkie życie. Się, kurwa, skończyły, popatrz, co się będzie. Ja będę was w terenie, kurwy, ścigał teraz, patrz. Żadna ulana, kurwa, mi teraz nie spierdoli. O Jezus. Pak, te amory chodzą, one się bujają jak jebany rezus. Jak wujek Stefan, kurwa, na chrzcinach i poprawinach jednocześnie. Popatrz, ja wjeżdżam w teren znowu, ty kurwo. Patrz. Kurwa, ale zlatane, ty, a ja pierdolę. Ja tu będę teraz trenował moje skillsy, bo ja będę teraz jeździł terenowo. No i kurwa, niedługo tutorial z salta. Salto z krawężnika będzie jebane. I ty się kurwa patrzysz, rower, rower, co? Biedaku jebany, chuj ci w pizdę. Dostaję setki wiadomości od kobiet. <coughs> Czemu tyle przeklinam, czy wszędzie kuj, chuj, że wszystko byłoby fajnie, tylko za dużo przekleństw. A ja mam takie pytanie, co ty kurwa zrobiłeś dla świata dzisiaj? Rosół? No, ambitnie, ale, ale nie. I tym się różnimy, ja tu motywuję ludzi, ale czwarte okrążenie, okrążenie wokół błonia, ty czwarte okrążenie w garnku chochlą robisz. Taka prawda, nie? Nie wkurwiaj mnie i tutaj nie wtrącaj się w motywację. Nie, tak serio to nikt do mnie nie pisał, tylko wymyśliłem to, żeby było śmiesznie. W sumie nikt do mnie nie pisze. W sumie nie mam znajomych.